Być może nie jestem taka super beautiful, żeby być na okładce gazety, to zostawiam innym, piękniejszym dziewczynom, ale mam prawo również tutaj działać i rozkręcić swoją działalność czy biznes, ewentualnie jakiś marketing czy coś. I nikt mi nie stanie na przeszkodzie. Również znalazł się ktoś, kto mi zarzucił, że wszystko robię dla pieniędzy. Kochana, gdybym ja robiła wszystko dla pieniędzy, to już dawno bym przestała. Robię to z pasji przede wszystkim. Że jakieś tam korzyści mogą z tego być, to byłoby super. Ale uwierzcie mi, że wszystko robię z zamiłowania, bo to lubię i cieszy mnie nawet like. Nie muszę mieć od razu pieniędzy za to, co robię, ale nawet wasze komentarze czy tam obserwacje cieszyły mnie bardzo i traktowałam to jako formę wynagrodzenia, bo ogólnie lajki, polubienia są walutą w internecie i świadczą o wartości twórcy. Kiedyś wasza Klaudeliza była Klaudią Sings, zwyczajną dziewczyną, która śpiewała, wstawiała do internetu swoje covery znanych piosenek i było dobrze. Co prawda nie miałam tyle wyświetleń co teraz, ale wystąpiłam w programie, z czego bardzo się cieszę i jestem dumna. Oprócz tego również czułam się spełniona, że ludziom się podoba moje śpiewanie i było całkiem okej. Zachciało mi się więcej odsłon, to mam za swoje teraz i nie wiem, jak to wszystko zakończyć i położyć kropkę nad i. Już nie chcę być kojarzona z Klaudelizą. Niech moja historia będzie dla was przykładem, jak gonienie za popularnością może zniszczyć wszystko na wiele, wiele lat. I zastanówcie się czasami dwa razy, zanim staniecie się kontrowersyjną osobą, tak jak ja, bo później ciężko będzie się z tego wszystkiego wygrzebać. Od ponad roku uderzacie we mnie słowem, a także grafikami, jakimiś memami. Tak bardzo wam sprawia radość poniżanie mnie, obrażanie i przejawianie takiej nienawiści w moim kierunku. No, niedobrze. Przyznaję, że wasza kosmiczna podłość naprawdę przeszła już wszelkie granice i stała się niebezpieczna. Najbardziej śmieszy mnie i dziwi jedna rzecz. Zawsze, gdy znikałam z internetu na jakiś czas, albo gdy wy wykurzyliście mnie, usuwając moje social media, za jakiś czas widziałam na forum takie pytania, co się stało z Klaudelizą, czy Klaudeliza jeszcze wróci, gdzie podziała się nasza atencyjna gwiazda YouTube'a, bla bla bla. Skoro tak bardzo was interesuje, co się ze mną stało i tęsknicie za mną po jakimś czasie, to po co mnie do cholery niszczycie i kasujecie z internetu? Przecież doskonale wiemy o tym, że beze mnie nie macie rozrywki, nie macie kogo obrażać. No i co wtedy? <laughs> Przeciwności losu są. Ja bardzo często ich doświadczam, zwłaszcza tutaj podczas mojej niedoszłej kariery w internecie. Jednak będę dalej próbować. Nie wiem, jak to zrobić jeszcze. Muszę to wszystko przemyśleć, ale Mogę śmiało przyznać, że moja droga do celu jest usłana kolcami. Oczywiście jest trochę osób, które naprawdę mnie lubią, które wspierają i które bardzo lubiły oglądać mnie zarówno tutaj, jak i na Instagramie i wiem, że to są szczere osoby. Ale też nie brakuje mi wielu, wielu szyderców, którzy na każdym kroku podcinają mi skrzydła i mówią mi, że nic nie osiągnę. Serio? Założymy się? Oczywiście nie jest to jakaś odzywka, która miała tutaj na celu podkreślić, że o, wszystko należy do mnie i na pewno mi się uda. Tylko chciałam wam udowodnić, że pomimo tego wszystkiego, co mnie spotkało, wciąż jeszcze mam wiarę w siebie i w to, że ludzie mogą się zmienić, że wszystko może nagle się obrócić o 180 stopni i odmienić na lepsze. Myślę, że wszystko potrzebuje czasu i myślę, że tak z dnia na dzień nie będzie lepiej, ale może kiedyś, mam nadzieję, chociaż już bardzo mało tej nadziei, ale gdzieś tam w środku jeszcze mam ten power. Chcę was inspirować przede wszystkim i pokazać, że można pokonać wszystkie przeciwności. Jestem wam wdzięczna w pewnym sensie za to, że uświadomiliście mi, do czego są zdolni ludzie i jak bardzo są w stanie ci zaszkodzić. Bardzo wam za to dziękuję, że uświadomiliście mnie, jaki jest ten świat i jak on działa. Niektórzy ludzie bardzo mnie denerwują jedną gadką, że o, straciłaś Instagrama, co to takiego, nic się nie stało. No błagam. Nic się nie stało, mówicie? A gdyby tak sławna instagramerka straciła swój profil, to myślicie, że pochwaliłaby ludzi za to? Nie, na pewno nie. Instagram jest dla wielu osób czymś bardzo ważnym, a jeżeli nie potraficie tego uszanować, to może sami załóżcie swój profil, inwestujcie w niego czas, a później ktoś wam skasuje. I wtedy powrócimy do rozmowy. Są dziewczyny również tutaj na YouTubie oglądałam, które straciły swój profil na Instagramie z błahego powodu. Ktoś zgłaszał, nie wiadomo dlaczego. I tylko one mogą mnie zrozumieć w tej sytuacji, bo przeżyły to samo. Na koniec dzisiejszej przemowy chciałabym was zapytać, którą wersję Klaudii lubiliście najbardziej? YouTuberka wokalna, piosenkarka? Czy może kontrowersyjna Klaudeliza, która miała niewyparzony jęzor? A może ta Klaudia, która nagrywała hole zakupowe, gadała o kosmetykach z wielką pasją? A być może instagramerka, która wstawiała zdjęcia. Jestem bardzo ciekawa. I jakieś jeszcze dobre rady możecie mi napisać, co powinnam zrobić, bo odpocząć od internetu powinnam na pewno, bo to, co się dzieje, jest przytłaczające, jestem załamana i prędzej niż majątku czy sławy dorobię się załamania nerwowego. Więc myślę, że tutaj przerwa na pewno jest potrzebna i to dłuższa przerwa. Nie wiem sama, co zrobić jeszcze. Być może powrócę z dnia na dzień, nie mam pojęcia. Ale na ten moment jestem po prostu już zrezygnowana po prostu. I cóż mogę dodać?
Oczywiście zdaję sobie sprawę, że żadna ze mnie modna fashionita, nie mam jakichś super ciuchów, mój styl jest całkowicie normalny, ale jednak wierzę w swój potencjał, w swoje możliwości w dalszym ciągu i cóż mogę dodać, no jeżeli bym kiedyś wróciła, to być może byłabym taka lifestyle'owa bardziej i nie chciałabym poruszać takich tematów, wiecie, które mogą mi zaszkodzić. Chciałabym po prostu się rozwijać w pozytywnym znaczeniu i zaskoczyć swoją publikę i nawet sprawić, że wrogowie, moi hejterzy staną się moimi zwolennikami. Takie wyzwanie sobie postawiłam, ale zanim to nastąpi, proszę was o przemyślenia, bo to, co robicie, to już jest znęcanie się nad drugim człowiekiem, sami dobrze o tym wiecie. Za wszystko po prostu znikam. Mam nadzieję, że beze mnie będzie wam lepiej i to raczej chyba tyle chciałam powiedzieć. Dużo się rozgadałam, ale chciałam wam to wszystko jakoś po części wytłumaczyć, jak ja się czuję w tej sytuacji. I no jest niekolorowo, jest niezbyt dobrze, bo nie przypuszczałam, że aż tak będziecie mnie traktować w tak obłudny sposób. Nikt, po prostu nikt nie zasługuje na takie obrażanie i moim zdaniem trzeba to w końcu zakończyć, pójść przed siebie, olać to na ten moment i postarać się o nową, lepszą wersję siebie. W tym momencie czuję się jak jakiś świadek koronny, który boi się ludzi, czuje strach i ciągle musi się przed kimś ukrywać. Czuję się jak ofiara hejtu, bo taka właśnie jest sytuacja i czuję, że to wszystko zmierza w bardzo złym kierunku. Dlatego będzie lepiej, jak po prostu zaprzestanę na ten moment. Czuję się jak taki wściekły byk, który leci w stronę tłumu, rozwścieczonego tłumu. Dobra, moi drodzy, myślę, że wystarczy już tego gadania. Dziękuję za wszystko. Pozdrawiam gorąco i szczęścia życzę. Dziękuję za wspólną przygodę. W końcu byłam tutaj wiele lat i ten YouTube przetrwał, a Instagram niestety nie. Liczę na to, że tornado podłości skierowane w moją stronę w końcu oddali się. Być może jeszcze kiedyś o mnie usłyszycie, a tymczasem po prostu odchodzę i nawet nie jest mi w głowie tutaj wracać, powiem szczerze. No to tyle. Możecie mi na koniec coś jeszcze powiedzieć, wyznać albo jeszcze raz mnie zhejtować. No. Pa, pa. Nie pozwólmy, aby przeszłość rujnowała naszą przyszłość. Oczywiście nie urodziłam się wczoraj, żeby wierzyć w to, że nagle z dnia na dzień ludzie zaczną mnie lubić, ale mam nadzieję, że chociaż zastanowią się nad tym, co mi zrobili i dadzą sobie siana.
Mówiąc krótko, wpadłam do szamba i może kiedyś jeszcze wypiję szampana. Na ten moment sama nie wiem, co będzie dalej. Może te wszystkie gorsze chwile odejdą i przyjdą te lepsze. Kto wie, nie mam pojęcia, nie wiem. Ale nie pozostaje mi nic innego, jak na ten moment pożegnać się z wami definitywnie, nieodwołalnie. Mam nadzieję, że zrozumiecie. I jeszcze na koniec tutaj napiszecie mi, co o tym wszystkim myślicie, tylko bez obrażania mnie, bo to do niczego nie prowadzi. Może wam ciężko w to uwierzyć, ja mam dobre serce, jestem osobą wrażliwą i to wszystko również gnębi mnie. Czuję się naprawdę zagubiona w tej całej pogoni za sławą, w pogoni za fałszywymi ludźmi i za tym wszystkim. Nie wiem, jak odbudować wizerunek, może mi pomożecie, powiecie jakieś dobre rady, cokolwiek. No, to tyle. Dzięki za wszystko i być może do zobaczenia albo do niezobaczenia. Fajnie, że byliście. To wiele dla mnie znaczy. Zapamiętajcie mnie jako Klaudię Sings albo tą dziewczynę, która mówiła o kosmetykach. Nie pamiętajcie o Klaudelizie, tak będzie lepiej.